Hej kochani, witam was już w kolejnym vlogmasie. Przepraszam, że wczoraj po prostu nie było, otworzymy sobie e, okienka z wczoraj, ale po prostu nie dałam rady, bo po prostu miałam wczoraj wysoką gorączkę. Um, no i po prostu bardzo źle się czułam, więc dzisiaj sobie otworzymy okienko z wczoraj i z dzisiaj. E, nie będziemy losować żadnego konia, tylko po prostu pozbieram sobie wszystkie e, smaczki do po prostu jednego albo dwóch i po prostu jak pojadę, to dam po prostu wszystkim koniom po jednym smaczku i już przechodzimy. Pamiętajcie, aby zostawić łapkę w górę e, i subskrypcję, bo naprawdę jest mi ciężko nagrywać te vlogmasy, bo nie wiem, czy to słychać, e, jak ja mówię, ale no. Dobra, ja sobie tutaj będę siedzieć i zaczniemy sobie może od tego właśnie. Tego takiego zwykłego. <coughs> No, znaczy dostałam taki na Mikołajki właśnie w szkole. Szukamy, który dzisiaj był. Znaczy jest wczoraj ósmy, tak? Dobra. Otwieramy sobie ósemeczkę i w ósemeczce mamy coś dziwnego. O, tutaj i to nie chce wyjść. Z tych kalendarzy w ogóle to jest tak ciężko, żeby coś wyszło, ale ma... O! Ale słabo w ogóle tutaj widać. Ale tutaj na rysunku jest tutaj coś. Więc nie wiem co to. Jakiś elf, jakiś skrzat, kurde, nie wiem. Dobra, teraz otwieram sobie normalny. O nie! Co tu się zadziało? Kalendarz mi się rozwalił. O nie! Dobra, lepiej, jak już mam, to otworzę ten. O no. Biedny. Szukam ósemki, jest tu u góry. Ja wam się boję nawet go podnosić. Nie po... Ósemeczka tu. Nie. Zapomniałam otworzyć wszystkie. Dobra. Najpierw otworzyłam we wszystkich ósemkę. Um, no. Te mniejsze smaczki będę dawać jakimś mniejszym koniom. I Loretce. I w sumie Doronie też dam mniejsze. No, ogólnie też jest nawet mały ten. Trochę czuję w sumie zapach. No, czemu cię rozwaliłeś? Dobra. To tutaj i jeszcze tu ósemeczka. Tu. Z takim prezencikiem.
<gasps> O, jak wielkie to. No aha, dobra, jednak to jest wiewiórka. Ogólnie zwróćcie uwagę, że w tym kalendarzu, gdzie mamy dwadzieścia cztery, to okienko jest o takie podłużne, a w tym na przykład kalendarzu e, też dwudziestka czwórka jest taka mega długa. Jestem bardzo ciekawa, co tu się kryje. Dobra, jeszcze dziewiątka, tak? Na pewno dzisiaj jest dziewiąty? Ja nie wiem, przez to, że jestem chora, to ja nawet nie wiem, jaki dzisiaj jest dzień tygodnia. Nie no, piątek. Dobra, dziewiąty chyba. Szukam dziewiątki. Tu jest pełna reniferku. Tutaj. Dobra. Uj. Lipo. Ej, no to nie działa. Fest. Ach! Okej, mamy. Dobra. Okej, bo miałam laga. Ja że otworzyłam już trzy razy z tego. Dobra, miałam laga, nieważne. Jeszcze z tego dziewiątkę. O, dobra, jest. O, tutaj na choince. Boże, ale to jest naprawdę tak ciężko. O, o, konik na biegunach. Boże, ale to słabo widać. Ale ekstra. Dobra, teraz jeszcze dla koni. Są muffins. Dobra. One są nie. Przepraszam naprawdę za mój głos, ale no ja jestem chora i ja rano mam taką chrypę straszliwą. Ej, no ten kalendarz mi się zaraz rozwali. Okej. W następnym roku na pewno będzie inny. Super smaczek. Ej, ten jest na przykład o wiele ciemniejszy i miększy. No tak samo pachnie. Boże, mam. Widać coś? Ono, widzicie? Jest to inny, o wiele ciemniejszy. Ej, no tragedia jest ten kalendarz, bo jak ja zrobię tak, dosłownie delikatnie, to on już tu cały odstaje.
O nie, trzeba go jakoś naprawić, bo on jest tu zgięty, o. Co się z nim stało? Dobra, nie wiem. Tragedia. Dobra. Niszczyć dzisiaj rzeczy. Jakieś takie czekoladki. Cztery, wszystkie. I dwa smaczki. Ups, dobra. To pa, kochani, do jutra, do następnego odcinka. Pa! Znaczy vlogmasa.